Teraz w MediaMarkt 50 rat 0%. Na przykład smartfon Samsung Galaxy S6 z ekranem 5,1 cala za jedyne 2499 zł lub w 50 ratach 0%.
MediaMarkt.
Jestem za godzinę.
Jak będziesz wracał, to kup mi w aptece tabletki na wątrobę.
A. Hepa.
Slimin.
Hepa Slimin? Chyba jakoś inaczej się nazywały.
Zmieniłam na Hepaslimin już jakiś czas temu.
A tamte były niedobre?
Dobre, ale Hepaslimin jest lepszy. Nie tylko wspiera wątrobę, ale i wspomaga odchudzanie.
To raczej bardziej dla mnie. Będę pamiętał. Hepa Slimin.
Hepaslimin w trosce o wątrobę i smukłą sylwetkę.
Wiesz, że częstym powodem nawracania hemoroidów jest niewłaściwa higiena? Dlatego tak ważny jest dobór odpowiedniego środka do codziennej pielęgnacji wrażliwych okolic. Polecam żel do mycia Proctohemolan Comfort, dostępny w aptekach. Proctohemolan Comfort skutecznie oczyszcza. Do tego, co bardzo ważne, zwalcza bakterie odpowiedzialne za nawroty hemoroidów i łagodzi podrażnienia. Moim zdaniem Proctohemolan Comfort to najlepszy żel do mycia dla osób z hemoroidami. Proctohemolan Comfort.
Mamo, komar!
Chodź, zaraz coś poradzimy. Jestem przygotowana na takie sytuacje, bo mam ze sobą Entil Ukąszenia. Żel, który błyskawicznie łagodzi dolegliwości po ukąszeniach owadów, takie jak ból, swędzenie czy pieczenie. Entil Ukąszenia pozwala dziecku zapomnieć o ukąszeniu. Entil jest bezpieczny i może być stosowany nawet u najmłodszych dzieci.
Ale również u dorosłych.
Entil. Naprawdę szybki na ukąszenia.
Teraz nowość. Entil ukąszenia w formie plasterków.
Bilet.
Momencik, jeszcze reszta dla pana.
Oj, tam bez przesady.
No ale to są pana pieniądze.
Naprawdę nie bądźmy tacy drobiazgowi.
Tu nie o drobiazg chodzi, ale o zasady.
Zasady?
Wie pan, duże oszczędności biorą się z małych.
Kto wie, jak oszczędzać, ten ma. Najlepiej na koncie oszczędnościowym. ING Bank Śląski. Liczą się ludzie.
Kiedy przeziębienie wyrywa was ze snu, sięgnij po Vicks VapoRub. Potrójne działanie na objawy przeziębienia. Zatkany nos, kaszel, katar. Wszyscy śpią. Śpisz i ty. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Vicks numer 1 na przeziębienie lub grypę na świecie.
Masz tego dość? Podaj mu Nasivin Soft. Nasivin Soft szybko udrażnia nos i skraca uciążliwe objawy kataru.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nasivin Soft. Skróć tę chorą sytuację.
Odkryj prawdziwy smak Szwajcarii. Cukierki ziołowe Ricola z ponad 80-letnią tradycją. Odświeżające i łagodzące dla gardła.
Chyba chodzi za tobą coś słodkiego.
Ale ja nie wiem co.
Ale ja wiem, jest w lodówce.
Kinder Pingui to pyszny batonik z delikatnym biszkoptem, puszystym mlecznym nadzieniem i chrupiącą czekoladą, bez konserwantów i barwników, który daje dzieciom dużo radości. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Autopromocja.
Najlepsza impreza. Najlepsza impreza w mieście. Zagra tylko Vox FM i ON.
Marek Sierocki prezentuje.
Specjalny imprezowy miks już dziś po 20. Zapraszam do wspólnej zabawy w rytmie hitów tych nowych i tych sprzed lat.
Marek Sierocki prezentuje niezapomniane hity i muzyczne nowości. Marek Sierocki prezentuje Wieczór w rytmie hitów.
Po 20.
Dziś po 20 w Vox FM.
Autopromocja.